Closed doors, I'm a fool for your love.
Z tej strony Pan Serek. Dzisiaj będziemy grać w Akinatora. Dzisiaj naszą postacią będzie Jan Dąbrowski. To zaczynamy. Tutaj ile mamy lat? Wpisujemy, to zaczynamy. Graj. Czy twoja postać jest youtuberem? No to tak. Czy twoja postać nosi damskie ubrania? Nie. Czy twoja postać ma psa? Czy twoja postać ma siostrę? Tak. Nie. Czy twoja postać ma cztery nogi? Czy twoja postać należy do Terefere? Czy twoja postać jest żółwiem? I udało nam się, wygraliśmy. A teraz jeszcze raz. Teraz sobie wybierzemy Werteza. No to zaczynamy. Czy twoja postać jest związana z YouTube'ą? Tak. Czy twoja postać jest kobietą? Nie. Czy twoja postać jest związana z Minecraftem? Czy twoja postać ma siostrę? Czy twoja postać ma samochód? Czy twoja postać jest związana z serią GTA? Czy twoja postać jest członkiem Smenet? Nie. Czy twoja postać jest silnie umięśniona? Czy twoja postać zawsze nosi okulary, przynosi własne? Czy twoja postać ma starszą siostrę? Czy twoja postać pochodzi z Kędziny Koźla? A, to od nowa. Czy twoja postać ma siostrę? Czy twoja postać ma brata lub siostrę? Czy twoja postać jest superbohaterem? Czy twoja postać lubi kaszę jaglaną? Czy twoja postać mieszka w domu z ogrodem? Tak. A czy twoja postać zmarła okrutną śmiercią? Nie. Czy twoja postać ma starszego brata? Czy twoja postać używa kapelusza? Czy twoja postać jest związana z Ewy? Coś tam, coś tam? Nie chyba. Czy twoja postać kręci filmiki o Minecrafcie? Powtarzasz się, ale tak. Czy twoja postać należy do Czy twoja postać nosi okulary? Nie. Czy twoja postać gra w CSGO? Czy twoja postać ma coś wspólnego z grą Liz i tak? Czy... A, dobra. Przegraliśmy, no to już koniec filmu. Następny film będzie za niedługo. No, kończymy. Pa.